Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Y Randomizer Egglocke. Kochani, witamy w Polsce, jestem w Polsce. Jak widzicie, mój stary wystrój pokoju. Jak widzicie, korzystam z tego mikrofonu, też dlatego jakość dźwięku może nie powala, ale było mi tak wygodniej, żeby się po prostu tutaj przetransportować. Ja z czasem sobie tutaj zrobię takie drugie studio, ale to już są takie długofalowe plany, żeby mieć możliwość i nagrywania tutaj i tam, że kiedykolwiek tylko się będę przyjeżdżał, to żeby nie było problemu, tylko zabierać takie najważniejsze rzeczy i żeby tutaj na mnie czekało praktycznie to samo, co mam tam. Więc tak to wygląda na warunki polowe, fakt faktem, ale najważniejsze, że są. Ja teraz też dopiero znalazłem, jest 29 grudnia, kiedy dopiero znalazłem czas, żeby coś nagrać dla was, a sobie pomyślałem, że będę mógł montować i ten, że nie będzie problemu, ale tyle spraw i taki natłok tego wszystkiego spowodował i święta i wszystko razem, że no nijak nie dało się wyrobić, także za to was serdecznie przepraszam, ale już powoli, powoli wracamy. Ja za niedługo też wracam do Niemiec, więc gdzieś tam te odcinki będą się pojawiały z powrotem, tak jak było kiedyś, także wszystko wraca do normy. A teraz wracając do tematu odcinka. Jesteśmy w Anistar Town albo Anistar City. Czekamy sobie przed naszą salą. Także tak to wygląda, kochani. Idziemy walczyć. Ja jeszcze nawet nie wiem, jak moje Pokemony wyglądają. No jakoś wyglądają. Nie jest źle. Zobaczymy. Będę ryzykował. Także dzisiaj powalczymy sobie o odznakę i będziemy się powoli już kierować w stronę kolejnego miasta. To już jest przedostatnia odznaka, także też już powoli, powoli kończymy i wychodzimy z regionu Kalos. Także też mnie to bardzo, bardzo cieszy. Ale nie przedłużając, kochani, na samym początku odcinka zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja mam nadzieję, że teraz zrobię wszystko dobrze. Tak, dobrze zrobiłem. Tymczasem przejdźmy już do Team Recapu. Ja muszę się nauczyć funkcjonować z powrotem na jednym monitorze. To jest dla mnie fenomen. Tak mi było wygodnie działać na dwóch monitorach, że wy sobie nawet sprawy z tego nie zdajecie, a teraz z powrotem jestem na jednym i już mam problem. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Leonardo na poziomie 50 z abilitką Shell Armor, trzymający Earth Plate i z atakami Earthquake, Leech Seed, Seed Bomb i Strength. Kolejnym Pokemonem jest Celestia na poziomie 47 z abilitką Trace i z atakami Shadow Sneak, Psychic, Magical Leaf i Calm Mind. Kolejnym Pokemonem jest Ksonkuś na poziomie 49 z abilitką Swift Swim, Trzymający Mystic Water z atakami Aqua Jet, Aqua Tail, Surf i Pursuit. Kolejnym Pokemonem jest X-Ryży na poziomie 49 z abilitką Iron Fist. Trzymający Flame Orb z atakami Mach Punch, Blaze Kick, Fire Punch i Close Combat. Przedostatnim Pokemonem jest Destructo na poziomie 47 z abilitką Intimidate. Trzymający Sharp Beak z atakami Detect, Wing Attack, Roost i Close Combat. I ostatnim Pokemonem jest Sprzęt na poziomie 47 z abilitką Levitate, trzymający Choice Specs i z atakami Discharge, Thunder Wave, Ominous Wind i Confuse Ray. Tak się przedstawia drużyna. Myślę, że wszystko będzie... Wszystko jakoś to pójdzie. Anistar City Gym. Ja sobie wezmę łyczek kawy. Ojej. Dobrze. Wow. W dniu dzisiejszym też na pewno będę chciał jeszcze odpalić live'a. I mam nadzieję, że ten live mi jakoś wypali. A, czyli to jest ślepy zaułek. Niepotrzebnie tutaj poszedłem. AN. Dobra, bo to w ten sposób działa. Idziemy. Idziemy w tą mańkę. Mam nadzieję, że mi to wypali, bo mam nawet taki mały pomysł. Pamiętacie, zawsze lubiłem mieć taką serię. Serię, w którą mogę sobie popykać na live bez problemu, bez jakichś tam większych przygotowań. No i mam taki pomysł na taką serię i wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Już kiedyś nawet podobny robiłem, tylko trochę inaczej, ale zresztą zobaczycie wszystko dzisiaj. Jeśli nie to, to prawdopodobnie będzie finał ligi, ale póki co widzę, że jest problem się zebrać wszyscy razem, ale to wiadomo, że to zawsze organizacyjnie jest ciężko zorganizować coś takiego, żeby każdy miał czas. Więc jak najbardziej to rozumiem. Ale tak czy siak w dniu dzisiejszym chciałbym jakiegoś live'ika sobie szarpnąć. Tutaj nie ma nic, więc musimy sobie zrobić tak. I jesteśmy tu. Tu mamy ślepy zaułek. Więc idziemy tutaj. I znowu idziemy tutaj. Tu mamy znowu jakby ślepy zaułek. No tak się powoli, powoli będziemy przedostawać w stronę naszej liderki.
Dobra. Poszedłem w dobrą stronę. Tamtędy moglibyśmy go ominąć. Ją zasadniczo. Ale nie ma takiej potrzeby. Execute. Więc tutaj też damy radę. Ja mam nadzieję, że dobrze ustawiłem ten mikrofon, bo ja z nim miałem na początku duże problemy. Ja sam nie potrafię jakoś tak funkcjonować z tym mikrofonem. Plusem tego mikrofonu jest to, że cały czas, nieważne gdzie się obracam, on cały czas zbiera mój głos. To jest olbrzymi plus tego. Jednakże no jakość nie powala. Zdecydowanie nie powala. Robiłem sobie takie próbne testy i znaczy nie powala, no na pewno jest lepszy niż jakieś tam takie zwykłe takie mikrofoniki, nie? To zdecydowanie. Musiałbym się może trochę bardziej pobawić w OBS-ie, a mógłbym się też pokusić o nagrywanie osobno dźwięku kiedyś już w końcu, bo zawsze sobie to obiecuję, że prędzej czy później do tego dojdzie i jakoś tak nie potrafię sobie to ogarnąć. No i wtedy ten dźwięk mógłbym zawsze obrobić, nie? I zawsze też wyglądałby zdecydowanie inaczej. Ale no już na chwilę obecną nie będę jakoś tak wybitnie nie będę kombinował. Jeszcze zważywszy na fakt, że no chciałbym to dzisiaj nagrać i jeszcze zmontować dodatkowo, także jest misja, żeby to jutro się ten odcinek pojawił. Chciałbym, żeby jutro w piątek, żeby się pojawił odcinek, w sobotę już do końca tygodnia troszeczkę nadrobić, bo ponagrywałem sobie naprzód odcinki z Brilliant Diamond, a praktycznie pojawił się tylko jeden odcinek z chyba 7 czy 8, które nagrałem. Nie no, 7 nie, ale 5 chyba miałem. 5 chyba miałem przygotowanych na ten czas. Nawet wracając do tego cyklu, że poniedziałek, piątek Egglocke, a środa, sobota nuzlocke, nie? Nawet będąc w takim cyklu, to i tak miałem tamte odcinki przygotowane, to się wyrobiłem, tylko po prostu kwestia tutaj nagrywania, nie? Jej, mówię wam. Gulpin. No to dobrze, z Gulpinkiem to my sobie poradzimy, z wielką chęcią. A jak? Earthquake. Tyk. I mamy to. Dobrze.
Wow, tu już mamy samą liderkę. Jest i sama Łona. Sama Łona, moi drodzy. No cóż, jakoś tak się też muszę przyzwyczaić do tego fotela. Mój stary fotel, przeprosiłem. Nie należy do najwygodniejszych, niemniej jednak ważne, że mam chociaż na czym siedzieć, bo tak to bym siedział na pufce, która już w ogóle by była tragiczna. Także powoli, powoli może sobie coś z tego tutaj zrobię, bo plany są, mówię, plany są, ale to wszystko z czasem gdzieś tak powoli, trochę wtedy, trochę wtedy i jakoś sobie doprowadzę to miejsce też do stanu użyteczności na tyle, że jak po prostu wrócę, nie będę się musiał niczym przejmować. Będzie tutaj na mnie czekał monitor z kamerą, mikrofon, tylko tyle, że zabiorę sobie laptopa. Potem jak już będę chciał zakupić sobie sprzęt konkretny, w sensie komputer drugi, no to laptop zostanie tu, a tam będę miał komputer i po prostu kwestia przenoszenia sobie danych, nie? Ale to wszystko, kochani, z czasem, na wszystko trzeba mieć niestety many, many. Nie wyleczyłem Pokemonów, wiem. Mam nadzieję, że nie będzie tak tragicznie. I co? Każda walka z liderem jakoś boczkiem mi przeszła i nie było tak źle. Zobaczmy, co będzie tutaj. A ritual to decide your fate in the future. The battle begins. Zbyt rozmowna to ona nie jest. Olympia. Deerling. Okej. Deerling sam w sobie tragiczny nie jest. Ja sobie nawet wezmę Destructo. Nature Power. Free Attack. Zostawi mi status. Chciałem powiedzieć, że mi zostawi status. Nawet pomyślałem o paraliżu. Charm. Okej. 44 poziomy to nie jest tak źle. Nie odstaje. Hyper Potion, świetnie. Nie odstaje levelami od niej, więc olbrzymi plus dla mnie. Kolejny Hyper Potion. Koniecznie chcesz zostać tym Deerlingiem w walce. Destructo nie daje się paraliżowi, to już jest plus olbrzymi. Kolejny Tri Attack.
Oj, oj, oj. No i jest. No ale tak czy siak Destructo musi się zamienić z kimś. Pluslu. Leonardo, chodź. Plusla potraktujemy z grubej rury. Czyli od razu bezpośrednio Earthquake. Pas. A to ciekawe. Na Emolgę. Cwane. Rzekłbym nawet bardzo cwane. Bo ja na ten moment za bardzo nie mam czym uderzyć. Najlepiej to by było kamiennym albo lodowym. Acrobatics. Nie, nie, musimy się zmienić. Musimy się zmienić. Sprzęt, chodź. Spróbujemy. Ominous Windem, aczkolwiek Confuse Ray. Okej. I uderzył sam siebie, bardzo dobrze. Ominous Wind. Choice Spec, fucking, ale żem... No głupi. Dobra. Pani Celestio. Idealnie, Emolga to praktycznie sama się dobije. Mógłbym użyć Shadow Sneaka, ale użyję Psychica. Mógłbym użyć Shadow Sneaka, ale użyję Psychica. Pięknie, Emolga leży. No nie jest źle, powiem, nie jest źle. Giga Drain, no w końcu coś, na co tak faktycznie czekałem trochę. Ale no nie mam za bardzo za co, bo Seed Bomb się przyda, Earthquake jest konieczny, Leech Seed jest przydatny. Bo szczerze powiem, wolę Leech Seed i tak co rundę sobie coś dostawać, niż używać Giga Drainu. I Strength jest potrzebny, więc i nawet gdyby nawet to nie zamienił, to jest HM. Więc chyba sobie odpuszczę ten Giga Drain. Keep Old Moves. Okej. A dobra, zostańmy. Myślę, że z Pluslem to my nie będziemy mieli jakichś większych problemów. Charge, on sobie tutaj będzie wzmacniał specjalną defensywę.
Thunder. No to już byłoby. Mogłem Shadow Sneakiem. Mogłem dobić Shadow Sneakiem. Ale jest okej. Jest okej. Wygrywamy to, kochani. Co napawa mnie dumą i optymizmem, szczerze powiem. Bo nie trenowałem Pokemonów i w sumie dobrze zrobiłem. Now the Psychic Badge, a testament to your skill. Prove your power. Okay, here we go. Mamy siódmą odznakę. A Symbol of Trust, 90 level. Ok, i otrzymujemy Calm Mind. Strasznie małomówna jest. Special Attack and Special Defense are increased. And Calm Mind TM. Power that takes love to life. Awakens Voices of Woe. Okej, dobra. Fajnie by było, jakbyś mnie przeniosła już do wyjścia. Wow, I'm sure getting the second wasn't trouble for you. Right, Dimitri? Okej. Jest tutaj. Chcesz rematch? Z jakiej racji ty chcesz rematch? Co to może być? U, Lysandre. Pokemon Trainers, I come to you by the Holocaster to make an important announcement. Listen well. Team Flare will revive the ultimate weapon, ultimate everyone who isn't in our group, and return the world to a beautiful natural state. Unpredictable fools are consuming our future. If nothing changes, the world will become ugly and conflicts will raise the land from end to end. Okay. Czyli chyba się zaczyna teraz ta akcja z Teamem Flare. Na to się rozchodzi. Slate clean. To chodzi. Czyli by trzeba było się cofnąć do Lumiose. Tutaj mamy dwóch typów z Teamu Flare. Czy oni coś mają? Lysandre, Kafal. Właśnie tam trzeba się udać. Nim to nastąpi, ja sobie wyleczę Pokemony. I muszę Destructo nauczyć Fly, bo nie chce mi się z buta iść. Szczerze powiem, w ogóle ile my mamy odcinka. Też muszę sobie tak sprawdzać w ten sposób. 18 minut. Fucking, nie wiem, czy czasem nie zmieniłem sobie sceny przez przypadek. Nie, nie zmieniłem. Dobra.
Okidoki. Co ja chciałem? Chciałem nauczyć Fly. Panie Destructo. Może zamiast Detect, bo ja i tak tego nie używam, i tak tego nie używam. Aczkolwiek wiem, że jest przydatny, bo nie neguję absolutnie. Panie Destructo. Wracamy do Lumiose. Gdzie my jesteśmy? Z której strony? To nie jest Lysandre Cafe. Raf Plaza. A tamto to było Magnet Plaza chyba. Tu bynajmniej mamy wieżę. I to z której strony to ci było? To nie tu, to nie tu. Tu. Nie, to jest Blue Plaza. Muszę iść właśnie w te takie wąskie uliczki. To jest co? Vert Plaza. To też jeszcze nie jest to, co bym chciał. To jest co? Jaune Plaza. Raf Plaza. To też jeszcze nie jest to, co bym chciał. I chyba następny to będzie Magnet Plaza. Tak, to jest to. Magnet Plaza. Tu mamy tego typa, ale poczekajcie. O, jest tu walka. Duchess Ground Wurmple. No dobrze. Ja nie mam absolutnie nic przeciwko Wurmplowi. Możemy się tak bawić. Jak najbardziej. Wow. Myślałem, że to troszeczkę więcej zabierze. Jednakże myliłem się.
Dobra. Aha, Tamten chyba kolejny jest do pokonania i będziemy mieli chyba za tą szafką chyba jest wejście. Onix. No to tutaj z panem Onixem absolutnie nie będzie żadnych problemów. Seed Bomb 4 razy super efektywnie. Iron Tail. No proszę. Ja już myślałem, że ma Starly. Ale no nie. Okej. Open Sesame. Sesame, otwórz się. Bardzo łatwe hasło. Dobrze, lysandre Labs. Jest i on. Welcome. This world will eventually reach the point of no return. Saving the lives of all is impossible. Only the chosen ones will obtain a ticket to tomorrow. Do you want to have a ticket? Or do you want to stop me? Show me in battle. Okej. No, jest to wyzwanie. Mawile. Dobrze, że jest akurat Leonardo, bo używamy Earthquake, który jest super efektywny. Pan Mawile pada, bez nawet ale. To następny, Vigoroth. No to na pana Vigorotha to my mamy akurat Ryżego, który sobie bez problemu powinien poradzić. Okej. Close Combat. On chce chyba Focus Blasta użyć? Tak, chyba tak. No ale no nie zdąży. 50 level dla Ryżego. Ideolo. <laughs> Espeon. To choć sprzęt. Na Espeona mamy Ominous Wind. Wzmocniony jeszcze Choice Spekiem. Więc też powinniśmy dać radę bez problemu. Power Swap. To zamienia. A statystyki. Ataku i specjalnego ataku. Dobra. Espeon pada. Jeszcze zwiększamy sobie wszystkie statystyki. Pięknie.
Kto następny? Bibarel. No to... No mógłbym zostać, gdybym nie miał Choice Speca. Fuck, bo nie mogę użyć Discharge. A Ominous Wind nie zadziała, bo to ma normalny podtyp. Fucking, dobra, musimy zmienić tak czy siak. Muszę zabrać mu tego Choice Speca, bo się sam blokuje. Moody. Okej. Ciekawe. Bibarel z Moody. Okej. Na szczęście pan Bibarel nie zrobił nam wielkiej krzywdy. Xonkuś 50, Destructo 49, Brave Bird chcesz się nauczyć. Kuszące, zamiast tego Wing Attacku Brave Bird coś świetnego, ale to zabiera strasznie dużo recoila. I nie wiem, czy ja chcę się w to bawić. Aha, dobra. Wow, haha. Your convictions and those of your Pokemon please me. You are here to stop me, but I ask you, wait. I tried to save people and the world with the profits from this lab. But my efforts had no effect. The world was just the worst. Dobra, nie będę wam tego czytał, nie będę wam tego tłumaczył. Wszyscy wiemy, o co mu chodzi. No, kolejny szaleniec, który chce zmienić świat. Tak, potrzebujemy klucza. Klucz posiada jeden z naukowców Teamu Flare. I ten klucz znajdziemy, moi kochani. Znajdziemy, ale w następnym odcinku. Podsumując ten odcinek, udało nam się zdobyć siódmą odznakę z regionu Kalos. To jest olbrzymi plus. Udało nam się poznać już w sumie, sam nam te plany przedstawił, Lysandre i Team Flare. Znaleźliśmy ich kryjówkę, jesteśmy w nich, pokonaliśmy już Lysandre, no i teraz czeka nas cała przeprawa przez to laboratorium, aby dotrzeć do kogoś, kto posiada ten klucz do tej windy. A co będzie na drugim końcu tej windy? Się okaże. Okaże w kolejnym odcinku, do którego już Was serdecznie zapraszam, a za ten odcinek Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny. I oczywiście, jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.